Walda z tej strony. Trochę zmęczony, no bo rano na szybko do pracy. Taki delikatny deficyt kaloryczny trzymam, co też chyba gdzieś tam się rzuciło w oczy. Moi drodzy, efekt uboczny szosowania. Szosuję dużo, w sobotę klepło prawie 150 km. Z poniedziałku na wtorek. W sumie nie, wtorek ta trasa klepnęła, w poniedziałek było takie mocne przygotowanie, dojechanie do miejsca. Całe jeziorko, objazdy, pierdoły koło stówki, także 2 dni ponad 200 km wleciały. Dobre 200 km, 200 nawet tak 30, 40. Efektem ubocznym tego szosowania jest utrata wagi. Zamierzam jeszcze koło 5 kg zejść. Nie chcę niżej. Nie czuję się wtedy dobrze, chcę się czuć jak chłop, a nie jak taka typowa wyschnięta pestka. Działam, cały czas działam, no gościny mam rozkopany. Zresztą zobaczcie sobie. Działam tam cały czas, tam wszystko ma inaczej wyglądać. Chcę, żeby mi to wszystko fajnie pod pianino pasowało. Szafki już przyjechały, wszystko co było stare posprzedawałem, wypierdzieliłem. Chciałem 260, no to jest właśnie to, co powiedziałem kiedyś, jak działa ogólnie kanał, jak działa to, że człowieka znają. Chciałem 260 euro za kanapę, a przyjechał po nią facet i wziął za 350, no. Nie wiem, nie znam tego typu rzeczy. Ja przeważnie jak coś kupowałem, to schodziłem delikatnie z ceny, taka jak była podana, albo no tam dawałem 10 eurasów na lepsze, jak mi ktoś pomógł wnieść, tak? No ale, o, córa akurat moja mi coś wysłała fajnego, zaraz trzeba luknąć. No i też to robię, żeby to już było gotowe, bo za niedługo po moje maleństwo jadę. Moi drodzy, co chciałem zrobić, co chciałem powiedzieć w tym filmie, krótkim filmie, nie wrzucam teraz ostatnio nic, bo jest kupa roboty. Są tam też osoby w międzyczasie, które trzymam pod sobą, które gdzieś tam prowadzę, staram się im pomagać w jakiś tam sposób. U jednej osoby tam się zaczęła delikatna górka. Nie przez to, co się dzieje, nie przez to, co się robi, tylko zabiegi kosmetyczne, czyli usuwanie skóry. Moi drodzy, ja was przed tym ostrzegam. To nie jest tak, jak wy tam sobie gdzieś patrzycie na filmiki, jak to tam wygląda, bo ktoś wam na Instagramie pokazał, jaki był kiedyś gruby, jak to teraz wygląda. Moi drodzy, to jest kupa męki, którą trzeba przejść poprzez usuwanie skóry. Tu na szczęście odbyło się bez żadnego pomniejszania żołądka. Miało być to zrobione. Ja się na to nie zgodziłem, ta osoba też się na to nie zgodziła. Gdzie lekarze bardzo mocno naciskali, nalegali. Dlaczego? Mało tego, do tej osoby nikt nie chciał wyciągnąć ręki, żeby zrzuciła z wagi, a waga była konkretna, była mega waga. Moi drodzy, to jest kupa męki. Zanim na coś takiego teraz się tam pod skórą zbiera osocze, płyn, to trzeba ściągać. Moi drodzy, to są bóle, to się goi.
Brak ruchu, brak treningów, to też wchodzi na waszą psychikę później po czasie. Zanim coś zaczniecie robić, zanim podejmiecie się czegoś takiego. Moi drodzy, pieniądze to jest, że tak powiem brzydko, nie będę się brzydko, dobra, nie będę się brzydko w tym filmie wyrażał. Pieniądze to jest to słowo na H. W tym wszystkim, co trzeba przeżyć. Naprawdę, uwierzcie mi, mega, mega, tam muszę też wykonać później telefon. Wiadomo, no załamki są straszne pod takim względem. Moi drodzy, ale w tym wszystkim bardzo fajna sprawa. Pamiętacie, kiedyś mówiłem wam o Maćku. O Maćku na moim profilu, na moim kanale. Posłuchaj tam też tego, dobry chłopaczyno. Chodzi mi tutaj o zabiegi, które były ostatnio robione u innej osoby. Mimo tego, że jest jak jest, posłuchaj stary, po co są marzenia? Po co to wszystko jest? Po co realizuję jedno marzenie z marzeń, które mam? Po co realizuję drugie marzenie? Po co rzucam się na głęboką wodę ze względu takiego, a nie innego? A nie zaczynam gdzieś tam, słuchając się kogoś, wypytując. Po prostu idę. Jak ja coś na sobie przeżyję, na własnym ciele jestem w stanie wam o tym powiedzieć. Dużo powiedzieć. To są moje, tylko i wyłącznie moje przeżycia związane z daną kwestią, którą tu jeszcze raz poruszę. Moi drodzy, tylko na ten temat, dany temat, dane pytanie wypowiadam się tylko wtedy, kiedy to przeżyłem na własnej skórze. Moi drodzy, ja przeżyłem utratę wagi, ja przeżyłem redukcję, ja przeżyłem zejście do minimalnego BF-u, jakim się udało uzyskać. Moi drodzy, ja przeszedłem przez deprechę w międzyczasie, wiadomo, problemy tam związane z życiem prywatnym, nieprywatnym. Ja z tego wszystkiego wyszedłem sam. Ja nikogo nie prosiłem o żadną radę. Ja wyszedłem z tego sam. Rozszczelnienia jelit, rozwarstwienia, rozszczelnienie jelit, nie wiem jak to wam fajnie nazwać, poprzez gówno, które kiedyś się jadło i jest na wyciągnięcie ręki w każdym sklepie, który widzimy. Moi drodzy, ja do tego wszystkiego doszedłem sam. Ja się czuję naprawdę dobrze, ja się czuję idealnie. Ja mogę wam pokazywać moje wyniki badań w każdym filmie, jak chcecie oglądać. Jak to wygląda z mojej strony. Życzono mi różnie poprzez to, co robiłem, żebym jak najlepiej wykoleił się podczas tego wszystkiego, no bo ludzie nie lubią oglądać, nie lubią... Ogólnie ludzi denerwuje to, jak komuś idzie w życiu lepiej. Moi drodzy, kiedy idzie lepiej? Jak sami do tego dążymy, jak sami brniemy w tym kierunku. Nie metodą narzekania i głupiego pie o tym, to jak to teraz smutno nie jest, jak to źle nie jest. Moi drodzy, że tak powiem brzydko, je biedę. Dokładnie, je biedę. Nie chcę mi się rozwijać tego. Biedę, dlaczego? Biedę umysłową. Nie patrzcie na hajs wiecznie, na samochody, którymi się rozpierdzielają ludzie na prawo i lewo. Nie patrzcie na to. Biedę psychiczną. Straszy się ludzi. Grozi im. Prąd wyłączą zaraz. To, tamto, sramto. Gdzie to jest? Zrobili to.
Poprzez to całe gówno, które kazali robić, ludzie poszli w to ślepo, jak konie takie z klapkami, do przodu. Stada baranów poleciały. Maćku, z całego serca ode mnie, żeby jeszcze więcej takich wyzwań było. Mam nadzieję, że dasz rady. Chłopak, który starał się zejść z wagi, by dostać rozrusznik serducha. Moi drodzy, ciężka sprawa. Parę słów z mojej strony. Jakieś tam parę rozpisek z mojej strony. Fajnie to usłyszeć, mówi, że Walda, skorzystam z tych rozpisek do dzisiejszego dnia. Robią robotę, bo to są rozpiski tam były i na bazie ketozy. Robią robotę, moi drodzy. Ja nie jestem żadnym wybitnym lekarzem, ja nie jestem żadnym artystą, może tak, swojego życia. Moi drodzy, wszystko poszło tak, jak miało pójść. Jego marzeniem było, patrząc z okna, iść tak, jak inni ludzie idą na spacer. Miał tak słabe serce, żeby iść na ten spacer. Żeby pójść na tą siłownię i złapać normalnie ten hantel do ręki, żeby zrobić ten trening. Bardzo dobre serce ma facet. Naprawdę, nie będę tu o jego historii opowiadał, ja znam mnóstwo wątków z jego życia, który mi przytoczył w paru informacji. Ja taki jestem, ja wysłucham ludzi, ja porozmawiam i to jest właśnie fajne, że to człowiek robi, bo tacy ludzie bardziej ufają danemu człowiekowi. Nie jełopie, zamówiona paczka przez internet, która do ciebie nie doszła i poświęciłeś aż tak wcześniej to na sam widok rowera. Właśnie o tobie gadam, chłopie, i teraz mi napisałeś właśnie, ja nie wiem, coś mam z tą osobą, tak, że często o nim gdzieś tam pomyślę, on mi później pisze, czy ktoś tam napisał, czekajcie, ja tylko zobaczę, kto tam do mnie przyleciał. Pewnie paczka jakaś. Chwila, chwila. Jakaś paczka DHL albo coś. Ta, paczuszka. Zostaw na dole i tyle. Nie chce mi się otwierać tam. Tam na dole jest za tyle ludzi, którzy to mogą obsłużyć. Moi drodzy, przejechał cały wzdłuż brzegiem od począwszy Niemiec do końca, do granicy. Kurwa. Kuła. No. No wiecie, nie? Moi drodzy, całą długość Bałtyka w Polsce na rowerku. Wiadomo, zajęło mu to parę dni. Podobała mi się historia z tej końcówki, gdzie myślał, że już padnie całkowicie, że nie da rady, że zadzwoni po tą karetkę, bo gdzieś tam w bani, wiadomo, jest ta sytuacja z tego słabego serca, które kiedyś tam bardzo osłabione było, mimo tego, co się tam później stało w międzyczasie. Jest to dalej, przychodzi taki strach, lęk, tacy ludzie mogą mieć coś takiego. Napisał mi zresztą teraz wiadomości, która się delikatnie wyświetliła. Kiedyś na widok rowera robiło mu się słabo. Moi drodzy, spełniacie swoje marzenia. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Nie bójcie się, napiszcie.
Moi drodzy, rzeczy materialne dzisiaj są, jutro ich nie ma. Zamówisz coś, nie przyszło, ja się też denerwowałem, nie raz. Paczki przepadały z różnymi rzeczami. Czasami to było 700 euro, czasami to było 70 euro. Płaczę z tego powodu nie, bo ta menda, która zawinęła tę paczkę, uwierzcie mi, on i tak tam kiedyś w międzyczasie mu się to bardzo mocno odbije. Nie życzę mu źle, ale tak przeważnie bywa. A do was te pieniążki w jakiś tam sposób wrócą. No niestety, tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Tak to życie funkcjonuje, moi drodzy. W takich czasach żyjemy. To jest cała filozofia. Kłaniam się nisko za to, co w międzyczasie, chłopie, zrobiłeś. Trzymam kciuki, żebyś robił tego jeszcze więcej. To mi się podoba, że tym takim Instagram waldektvp7, powtarzam wam jeszcze raz, wchodźcie, tam relacje są z następnych wycieczek. Moja też się wkręciła w szosowanie, rowerów jest za tyle, mam 3. Zastanawiam się jeszcze nad gravelem. Kupię czwarty, będzie pieniądz jakiś się pojawi, teraz za niedługo jakaś ma być większa, jakiś większy strzał gotówki, czy to z zakładu pracy, czy poświęcimy trochę drobnych, zainwestuję jeszcze bardziej. Inwestować w zdrowie ja rozumiem, ale inwestować, żeby je pogarszać. Zastanówmy się, czy tak do końca chcemy mocno nad tą sylwetką pracować, żeby nasze zdrówko ucierpiało, moi drodzy. Ja jestem na dzień dzisiejszy tylko na 2 dziennie dobrze zbilansowanych posiłkach, a tak jem co chcę. Tylko uważam na to, żeby się nie obżerać, nie przejadać i wklepywać 2 razy więcej ruchu, jak to było jeszcze rok wcześniej. Można, można. Maćku, kłaniam się nisko, oby więcej takich wyczynów. Naprawdę jesteś dla mnie mega wzorem. Tacy ludzie, którzy mają problemy z sercem, nerkami, bo tacy ludzie u mnie byli, cukrem, zasypiali, nadwagami. Marcin, pozdrówka, 207 kilo chłop, dzisiaj no wiadomo jaka jest waga. Można, można, moi drodzy, nie tylko on. Bartas 160 ponad kilogramów, na dzień dzisiejszy jest stówka z minimalnym groszem. Rusza się na to, że rzuca oponami. Można, można. Delikatnego bata z tyłu, pejcza takiego motywacji i lecimy z tym, bo jak nie my, to kto? Mam zdolność wkręcania tych ludzi w ruch, przestawiania ich trybu życia. Podoba mi się to i będę to robił dalej. Obojętnie, co tam macie do powiedzenia. Ci hejtujący, czy nie hejtujący. W dupie to mam, ja robię swoje i tyle. Czapki z głów, leci.